Witajcie kochani. Przed nami nowa gazetka promocyjna Stokrotki, a w niej same zakupowe perełki. Jeśli szukacie okazji na ten tydzień, dobrze trafiliście. Mam dla Was przegląd najlepszych promocji, które pomogą Wam zaoszczędzić na codziennych zakupach. Nie przedłużam i zabieram Was prosto do najnowszych hitów Stokrotki. Stokrotka startuje z nową gazetką promocyjną, a w niej pełno atrakcyjnych ofert, które warto mieć na oku. Każdy, kto szuka dobrych cen na podstawowe produkty spożywcze, artykuły gospodarstwa domowego i niezbędne rzeczy, znajdzie tu coś dla siebie. W tym tygodniu warto zwrócić uwagę na świetne ceny świeżych warzyw i owoców, idealne do zdrowych posiłków. Sezonowe produkty w wyjątkowych cenach sprawią, że można je kupić naprawdę korzystnie. Nie zabraknie również promocji na mięso wędliny, które idealnie sprawdzą się na rodzinne obiady czy szybkie kanapki. Dla miłośników nabiału Stokrotka przygotowała wyjątkowe obniżki na sery jogurty. A jeśli szukacie czegoś do domowej spiżarni, warto spojrzeć na promocję na produkty suche, takie jak makarony, kasze czy ryż. To świetna okazja, aby uzupełnić zapasy w dobrej cenie. Nie możemy zapomnieć także o produktach do domu. Jeśli planujecie zaopatrzyć się w chemię gospodarczą lub kosmetyki, również znajdziecie coś dla siebie. Stokrotka przygotowała atrakcyjne promocje na popularne środki czystości oraz codzienne artykuły higieniczne. Jak zawsze, gazetka Stokrotki to idealne miejsce, by znaleźć prawdziwe hity cenowe. Warto zapoznać się z ofertą i zaplanować zakupy, by skorzystać z najlepszych okazji. To już wszystko na dziś, jeśli chodzi o najnowsze promocje w Stokrotce. Mam nadzieję, że ten przegląd pomoże Wam zaplanować zakupy i skorzystać z najlepszych okazji. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych promocji. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym przeglądzie. Miłych zakupów.
Świat budzi się w blasku dnia, w sercu miasta znajome drzwi. Tam, gdzie smaki układa los, gdzie czeka na mnie mały głos. Chleb prosto z pieca, mleko lśni, słodkie jabłka pachną sny. To tu codzienność nabiera barw, gdzie każda chwila ma własny takt. W Stokrotce znajdę wszystko to, co sprawia, że dzień ma lepszy ton. Od rana po zmierzch, od cienia po blask, tu każdy zakup ma własny czas. W sercu miasta, w rytmie dnia, tu życie smakuje tak jak ja. Lista w dłoni, a serce zna, gdzie czeka świeżość, gdzie czeka smak. Wybieram uśmiech, wybieram czas, tu każdy kęs to lepszy świat. Pomidory czerwienią się, a złoty miód błyszczy jak dzień. W każdej chwili mały cud, każdy dzień tu smakuje znów. W Stokrotce znajdę wszystko to, co sprawia, że dzień ma lepszy ton. Od rana po zmierzch, od cienia po blask, tu każdy zakup ma własny czas. W sercu miasta, w rytmie dnia, tu życie smakuje tak jak ja. To nie tylko miejsce, to nie tylko sklep, to chwile, które zostają w nas. Każdy poranek zaczyna się tu, gdzie miłość do smaku ma własny puls. W Stokrotce znajdę wszystko to, co sprawia, że dzień ma lepszy ton. Od rana po zmierzch, od cienia po blask, tu każdy zakup ma własny czas. W sercu miasta, w rytmie dnia, tu życie smakuje tak jak ja. Tu życie smakuje tak jak ja. Tak jak ja.
Spokojnie wchodzę w nowy dzień. W powietrzu unosi się znajomy szept. Drzwi się otwierają, witają mnie. Świat pełen okazji, tu czeka mnie fest. Kolory cen tańczą wokół mnie. Każdy moment może być złotem, wiem. Z uśmiechem przeglądam, co nowego jest. W tym rytmie oszczędzam, to mój mały gest.
To jest ten czas, gdy liczy się styl. Promocje czekają, więc łap co chcesz dziś. Zrelaksuj się, pozwól chwili trwać. Najlepsze oferty na ciebie chcą grać. Półki układają swój własny plan. Krok za krokiem dobry wybór mam. Jeszcze jeden rzut oka, jeszcze chwilę tu, bo w każdej okazji kryje się mój ruch.
Kolory cen tańczą wokół mnie. Każdy moment może być złotem, wiem. Z uśmiechem przeglądam, co nowego jest. W tym rytmie oszczędzam, to mój mały gest.
To jest ten czas, gdy liczy się styl. Promocje czekają, więc łap co chcesz dziś. Zrelaksuj się, pozwól chwili.